No to szwagier, <laughs> do zobaczyska. Hej.
Cześć.
Szerokości.
Chodź, Rubisia.
Byku, dzięki, dzięki. Wy też uciekacie już, nie?
Pożegnam.
Hej. Dobra.
Dobra, tu pożegnania.
Strzał szerokości. Szerokości. Jeszcze tak na koniec przypomnę, wypożyczalnia Sherry Camp. Aleksander, jeżeli będziecie chcieć taki kamper sobie pożyczyć na wakacje, że spędzić tak fajne miejsce, na przykład jak jest kemping, tutaj Straszko. Pamiętajcie, sherrycamp.pl. Aleksander wam, że tak powiem, pomoże wynająć takiego kampera, pokaże wam, jak swoją pierwszą podróż zrobić, jeżeli żeście nigdy nie byli, udzieli instruktażu. Przede wszystkim uważam, że da fajną cenę albo zrobi fajną cenę. No i co? I życzę wszystkim, aby tak świetnie bawili się, choćby nawet w Chorwacji, tak jak my, z wypożyczalnią Sherry Camp. Fajnie było?
Fajnie, super.
Wracacie tu jeszcze?
Wrócimy.
No i tyle nas było.
I tyle zostało.
I tyle zostało.
My dwie sierotki.
Dobra, sprzątamy dalej. To jeszcze tego zostało trochę. Nasza lodówka EcoFlow Glacier, niezawodna, która tak naprawdę w tych upałach sprawiała się świetnie. Szybkie ładowanie, akumulator w momencie odłączenia od 230, kostkarka. Co my tutaj mamy? Jakieś końcówki piwek, troszeczkę brudno jest, ale to wiadomo, użytkuje się i tam zawsze coś wyleci. Możliwość przegrody, z jednej strony zrobienia zamrażarki, z drugiej strony zrobienia na przykład lodówki, ustawienie dwóch niezależnych temperatur. Do tego oczywiście kółka. Ta lodówka jest dość sporawa, ale powiem wam, że sprawuje się świetnie. Kostkarka oczywiście jest. Czy produkcja kostek jest nie wiadomo jak duża? No nie, ale generalnie jak jesteście w dwie osoby, czy tam w trzy osoby, to spokojnie, spokojnie te kostki lodu sobie poradzi. Słuchajcie, czy w trasie, czy gdzieś po prostu na plaży, czy przed przyczepą, tak ona u nas stała. No świetnie się sprawowała i uważam, że to jest taki chyba sprzęt godny polecenia. Rozmiarowo też dość duża, nie mam miarki w tym momencie, ale tak po mojemu 60 na 40 na pewnie 40 to są jej wymiary. No szybkie ładowanie, możliwość podłączenia do paneli oczywiście, także szereg różnych takich sprzyjających się funkcji. Asiula zadowolona z lodówy?
Oj, bardzo, bardzo.
Tak? Wszystko przetrzymała?
Bez tej lodówki to byśmy tutaj nie dali rady, <clears throat> tym bardziej, że można ją było ustawić w trybie zamrażalka i ona faktycznie z rzeczy, które wsadziliśmy do niej, Takich normalnych, ciepłych, prawda? Potrafiła je tu w tych warunkach zmrozić na kość i utrzymywała tą temperaturę na minus, nie wiem ile tam wtedy Hubert ustawił, ale chyba minus 17. I ona tą temperaturę utrzymywała tutaj bez żadnego problemu i te rzeczy były całkowicie zamrożone. Także w takich sytuacjach, słuchajcie, gdzie jest tak gorąco, a potrzebujecie mieć coś, co no bierzecie więcej jedzenia ze sobą na przykład i musi być zamarznięte, to to jest po prostu no, nie do podrobienia produktu.
No to taka szybciutka recenzja. A ja już ją chowam do samochodu, podłączam ją oczywiście, ja mam przetwornicę w samochodzie, podłączam ją oczywiście kablem 230 i dalej będzie swoją funkcję spełniać.
Jeszcze chwilę temu było tak pięknie, jeszcze wszystko było rozstawione, jeszcze dobra zabawa trwała w najlepsze, a w tym momencie wszystkie nasze trzy parcelki już puste, czekają na nowych gości. Mam nadzieję, że będziecie się tutaj tak samo świetnie bawić jak my. A nasze parcelki tutaj to były 12,42, 12,44 bodajże. Jeżeli szukacie fajnej parceli, która da wam tutaj dużo cienia, blisko do sanitariatów, trochę dalej do morza, ale za to cisza, spokój, to ja wam te serdecznie polecam. A my co? No podpinamy sprzęt, baluchy już tu stoją gotowe, my już prawie gotowi. I co? Odjeżdżamy dalej. Żegnamy się pomału ze Straszko.
Jest nam smutno, ale z drugiej strony jest nam wesoło.
Jest nam smutno.
Słuchajcie, jedziemy do Wenecji na Almateo i to będzie, kurczę. Jedziemy tylko po to, żeby zjeść tam swoje śniadanie.
Tak, tak. No taki kaprys, taki kaprys.
No co tam? <laughs> A tam 500 kilometrów, a tam.
<laughs> A tam. No ale słuchajcie, Wenecja ma to, że ściąga, ściąga i jeszcze raz ściąga, więc jeżeli jest tak, jeżeli jest gdzieś w zasięgu, to korzystamy z okazji i zawsze tam gdzieś zahaczymy, choćby jedną nogą, choćby tylko na chwilę, ale zahaczymy.
Można tam jeździć ciągle, prawda?
No to co? Widzimy się za chwilę, pewnie gdzieś dalej. Właśnie minęliśmy bramki na autostradzie na trasie od Zadaru do Rijeki i zapłaciliśmy prawie 30 euro, 29.
29,50, no.
No, ale to też spory odcinek był.
No 3,5 godziny, nie wiem ile tam kilometrów minęło, ale pewnie ze 300 parę kilometrów było.
Pogodę mamy dalej fantastyczną, słuchajcie, przed nami, tak, przed nami paluchy.
35 stopni.
I zobaczcie, słuchajcie, na co już zwracam uwagę, tutaj sobie właśnie rozmawiamy, że widać już pierwsze oznaki jesieni. Zobaczcie, liście już zrobiły się tutaj suche.
2 września.
Po jednej, po drugiej stronie już widać. Także kurczę, no, no, no. Już się wszystko zmierza ku jesieni, o, że tak to powiem. Ale póki co jest jeszcze pięknie i słonecznie, więc trzeba wykorzystywać. No i słuchajcie, jeszcze jedna sprawa, zobaczcie, jak jesteśmy zapakowani. Ja nie wiem, jak to się stało, nic nie dokupywaliśmy. Jedziemy też prawda, dwoma samochodami, tak, bo Hubert z Magdą pojechali BM-ką, my jedziemy Tauregiem, nie wiem jakim cudem, po prostu jesteśmy zapakowani, także jeszcze cały bagażnik mamy zapakowany i jeszcze w środku mamy spakowane rzeczy, a Madi pojechała sobie BM-ką i też tam jeszcze w środku były rzeczy, więc ja nie wiem, jak to się stało, chyba spakowaliśmy się jakoś do kitu.
Nawet Madi nie mamy.
Mario pakował.
<laughs>
No, to wiecie. Kochani, mamy minutkę przerwy na coś do zjedzenia, coś do wypicia. O, tu chłopcy mają właśnie,
Kawa z McQuacka.
Tak.
proszę, proszę, proszę.
Kawa z McDonalda.
Ale jak wam coś więcej pokażę, to już po prostu będzie szok. Tak się je na wypasie, <laughs> nawet na postoju, słuchajcie. No niestety nie ma tutaj żadnego stoliczka, z którego moglibyśmy skorzystać, ale powiem wam o jeszcze jednej sytuacji, która jest, kurde, taka dosyć uciążliwa. A mianowicie to, że małe samochody osobowe zajmują te miejsca, które są przeznaczone na kampery, na przyczepy. No i później robi się kłopot, bo jest ciężko, żeby postawić gdzieś i zaparkować. No i w takich sytuacjach my musimy na przykład, nie wiem, albo gdzieś bokiem jeszcze się doparkowywać, albo zajmować miejsca dla tira. Także jeżeli jeździcie i widzicie, że możecie się zmieścić gdzieś indziej, a niekoniecznie w te miejsca, to bardzo was o to poprosimy. Zgadzacie się?
Tak.
Oczywiście, jak najbardziej.
Oczywiście. No to co? My wcinamy i jedziemy dalej. Właśnie powitała nas Słowenia. Do Triestu zostało nam 50 kilometrów. No i co? A do celu 195. I tak nam wygląda dzisiaj tutaj pogoda. Troszkę się przychmurzyło, ale jest nadal tak cieplusieńko.
No 27 trochę spadło.
27 stopni, ale to jest cały czas bardzo dużo.
No jedziemy pomału, właściwie nie ma ruchu. Mario się zaskoczył, jak przejeżdżaliśmy <laughs> przez granicę, bo w budce wartowniczej siedziała pani i nie wiedział, czy się ma zatrzymać, czy jechać, czy kontrolują, czy nie. Ale chyba nie kontrolowali, chyba że zaraz ktoś za nami w pościg pojedzie.
Nie, bo on z jakimś gościem gadał.
No to mamy Italię. Witamy po raz kolejny w tym sezonie. Przejeżdżamy właśnie przez granicę. Straż Graniczna i nie wiem. No stoją, więc pewnie coś tam pilnują, ale nie zatrzymują. W drodze do Wenecji zjechaliśmy teraz z autostrady i jedziemy sobie tutaj przez wioski i miasteczka. Słuchajcie, kilometry winnic, naprawdę wielkie kilometry winnic. Gdzieniegdzie już widać, że są winogrona pozbierane, a gdzieniegdzie wiszą jeszcze wielkie, ogromne kiście. Ale to po prostu się tak ciągnie, już jedziemy dobre paręnaście kilometrów i zobaczcie, po prawej, po lewej winnica za winnicą, winogrono białe, takie wielkie, widać, że takie, wiecie, duże grona wiszą, wielkie takie ziarna mają, białego i czarnego winogrona. To czarne się wydaje być chyba trochę drobniejsze, nie?
Mhm.
No. Ale wygląda to naprawdę fajnie. Po pierwszy raz jesteśmy akurat nie o tej porze
Roku.
roku właśnie we Włoszech. I pierwszy raz tak widać to, jak tego jest dużo i jakie wielkie, piękne te owoce są, jak wiszą jeszcze gdzieś tam na tych krzakach. I Wenecja na wprost.
No, do Wenecji mamy 50 km.
Także już rzut beretem, ale kurczę, jedziemy, jedziemy, cały dzień nam zeszło w tej drodze. Ale czegoż się nie robi, nie?
Dla nowych widoków.
<laughs> Udało nam się znaleźć tutaj miejsce na kempingu Miramare Camping Village.
Miramar.
Mamy parcelkę numer 445. Jedziemy. Dostałam masę karteczek, mapkę oczywiście, kartę I od razu kupiliśmy też bileciki, słuchajcie, do Wenecji. Chyba na prom. Akurat nie tą część kupowała Asia z Marcinem, więc się wyautowałam z tego momentu. No i co? No i się cieszymy, że mamy miejsce. Pokropiło nam przed chwilą. Jak widzicie, szyba jeszcze mokra, ale już przestaje. W dalszym ciągu bardzo ciepło. Szybciutko stawiamy sprzęty. No i myślę, że będziemy od razu uderzać. Tutaj też jest...
No nie żartujcie, po całym jazdy od razu chcecie uderzać?
No pewnie, damy ci się tylko ogolić.
No.
Tutaj też od 8 do 22:30 jest cisza nocna i się wtedy nie jeździ.
Jedę na basen zaraz.
Ale kemping też już widzę jest z basenem. Kurczę, popatrzcie, liście pozlatywały. No i pachnie takimi, wiecie, jak u nas w lesie pachnie, jak już liście <laughs> zaczynają spadać.
Ile mamy? 4, 4?
4, 4, 5. 4, 4, 5. No to gdzieś chyba tam. A my tu pierwszą z brzegu mamy. Ciofaj, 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 ciofaj. Marcin, ciofaj, ciofaj, reszta się wyklepie. No nie jest łatwo, bo jest wąsko. Ale proszę, ładnie idzie. Cyk, myk i będzie gotowe. Asia nadzór prowadzi. Ja z drugiej strony. Marcin został osaczony. Po prostu jest zestresowany chłopina. Nie wiadomo jak tu jechać. Dwie kobiety stoją i patrzą. Stój! Asia mówi, że przywalisz w drzewo. Cofaj.
Ja jej nawet nie będę prostować.
Tak zostawiasz?
Tak.
Podpiętą?
No nie, to prosto to nie.
A czemu nie chcesz jej prostować?
To wymaga czasu.
Czasu. Czyli słuchajcie, tak jak wjeżdżamy, to tak stoimy. Nie wiem, czy sąsiadom się to spodoba, że się nie wyprostujesz, bo stoisz na nich. Dawaj, dawaj! Cyk, cyk, pyk, pyk i gotowe, nie Mario?
No.
Powiedz.
Pyk, pyk, cyk, cyk.
I gotowe.
I gotowe.
Ładnie. W sumie to dużo jest jeszcze ludzi na tym kempingu. Ja wyciągnę jeszcze mover. Po drodze trzeci raz dzisiaj otworzyła się nam klapka. Tak ją postaw, tylko jak wjedzie i koniec. No co tam?
Co ma być?
Czemu nie jedziesz?
No chyba muszę włączyć. Pilot rozładowany. Cześć moi drodzy, witajcie o poranku. Tym razem jesteśmy na kempingu w Wenecji. Niewielkie parcelki, ale jesteśmy ustawieni.
Ja tak trochę ze skosa tutaj stoję, dlatego że akurat nie wyjeżdżałem z tamtej strony na, słuchajcie, klina i gdzieś ta przyczepa uciekła, ale my tylko tak naprawdę na 2 dni, więc już nie przestawiałem, po tym czasie uciekamy, a u Marcina rozłożyliśmy krzesełka i stolik. Dziewczyny już przyszykowują śniadanie. Tu już jest grill, śniadanko się przygotowuje. Gdzieś tam po południu idziemy nad morze, a wieczorem idziemy zobaczyć Wenecję. O, oświetloną. Oświetloną. Kupiliśmy już bilety na tramwaje wodne. A ile za kemping, dziewczyny, się płaciło tu?
40 parę euro.
44 chyba.
44 euro za
44.
Plus jeszcze ten turystyczny, nie?
dobę.
Euro 50.
No plus taks turystyczny tam euro 50 od doby, nie?
Od osoby.
Od osoby, od doby, no dokładnie. No i co? Dziewczyny były w sklepie, mówią, że fajny sklep jest, nie? Fajny sklep jest, o tu.
Zakupy poranne zrobiły już.
3,40 euro. <laughs> No bardzo tanio.
No bardzo tanio.
Będzie na aperolka. No i jak już Włochy, no to już wiadomo, co jemy.
Włochy z naszym akcentem regionalnym.
Tak, z naszym akcentem regionalnym. Jak tam, Marcin?
Ja jestem szczęśliwy. Jestem we Włoszech.
Ja bym był też szczęśliwy, ale mam przygodę z samochodem. Dużo opowiadania, ale chyba trochę powiem wam, co się stało. Wodowałem skutera i gdzieś tam się wjeżdżało do morza. I pomimo to, że nie wjeżdżałem tak, żeby gniazdo było utopione, to gdzieś ta fala, która gdzieś tam na slipie, wiecie, przypływa, no to gdzieś tam wchodziło w gniazdo. No i zaczął mi samochód wariować coś. Przyjechałem na kemping, rozpiąłem przyczepę, postawiłem samochód, gaszę stacyjkę, kontrolki się zgasiły, a silnik chodzi dalej. No, ku mojemu zaskoczeniu, znaczy w ogóle nie było słychać, że to auto nie zgasło. No poszedłem gdzieś do toalety, wracam, a się mówi: zgaś światła. Gaszę światła, nie da się. Ale wchodzę do samochodu, samochód jest odpalony, nie? Na wyłączonym zapłonie. No to słuchajcie, włączyłem jeszcze raz zapłon, chciałem kolejny raz zgasić, no nie da się. No i dzwonię do mojego mechanika, do Andrzejka, pozdrawiam cię, Andrzej. No i zaczynamy dochodzić. Chyba ile, Marcin? Z półtorej godziny żeśmy dochodzili.
No dobra, na gorąca linia była.
O co chodzi, że jakiś przekaźnik poszedł, że coś tam, że kluczyk gdzieś tam być może nie łączy i tak dalej. No i słuchajcie, w końcu żeśmy doszli do bezpieczniku i wyciągliśmy, żeby auto zgasić, no bo wiadomo, nie będzie na kempingu całą noc chodziło. Wyciągliśmy przekaźnik pompy.
Nie wiem, bezpiecznik pompy paliwowej.
Aha, tak, bezpiecznik pompy paliwowej. No to słuchajcie, paliwo wiadomo, wypalił to, co tam miał, no i zgasł. No ale światła dalej się świecą. Słuchajcie, zamykam pilotem samochód, za chwilę włącza się alarm. No i ja mówię, nie, no to już tak nie może być na kempingu, kurczę, cisza nocna, 23, za chwilę wyjadą z nami tutaj, nie? No i słuchajcie, co się okazało? I Andrzej mówi, ale ty ciągłeś przyczepę, nie? Jak rozpiąłeś przyczepę, to się tak stało? On mówi tak, idź poruszaj gniazdem. No i słuchajcie, poruszałem gniazdem z tyłu, całą tą wiązką. No i okazało się, że gdzieś ta sól, która tam naszła pomiędzy te dziurki w pinach, zaczęła się łączyć, zaczęła robić zwarcie.
No i w momencie, kiedy, że tak powiem, te kable poruszałem, zgasły światła. Nagle, słuchajcie, zaczął samochód odpalać i samochód można było normalnie zgasić. No i rozkręciliśmy to gniazdo z Marcinem wczoraj, a dzisiaj, że tak powiem, od rana specjalnym preparatem do wiązek zaczynamy to wszystko czyścić. Tyle syfu wypada, że to jest szok.
Ale i tak mamy jeszcze jeden błąd.
Problem.
Bo auto jest w trybie awaryjnym teraz i musimy jakoś oszukać je.
Tak, jak wyciągnęliśmy bezpiecznik, tak, auto weszło w tryb awaryjny, jedzie tylko 25 na godzinę.
Będziemy długo wracać do domu.
Długo, długo, bo Mario ma 1000, z Asią 1100 km, 20 na godzinę, policzcie sobie, zejdzie im troszkę.
Dokładnie, dokładnie. Ale co jest ważne, liczymy na to, że jak odłączymy klemę od akumulatora, no to generalnie skasujemy błąd.
Jest takie wahadło.
Ale żeby w Tuaregu wyciągnąć akumulator, no to trzeba, słuchajcie, odkręcić przedni fotel, bo jest akumulator sytuowany pod fotelem kierowcy. Więc co? Lecimy na miasto kupić torksy. No i co? Zobaczymy, jak to będzie dalej. A z gniazda tyle syfu powylatywało. I to nie tylko oczywiście z morza, tylko przez 5 lat jeżdżenia i tak dalej. Niesamowicie dużo. Niesamowicie dużo. Także sprawdzajcie gniazda i od czasu do czasu przeczyście sobie specjalnym preparatem. Warto. <laughs> Nie będzie problemów potem. Taka ciekawostka jeszcze, bo w Chorwacji było bardzo dużo os, a tu w Wenecji, słuchajcie, much jest nieprzeciętnie. A tu akurat się sąsiadowi alarm włączył, ale my żeśmy nic nie ten.
Nie grzebali u niego.
Nie grzebali u niego. No, także śniadanko, zobaczcie, gotowe. Krosanciki, chlebuś upieczony przez Asię. Tu chodzi już odstraszacz much.
Najlepsza rzecz na świecie.
Serki są, pidorki, chlebuś ugrillowany.
Tego już nie skomentował.
Orężada orężada musa.
A to jest orężada. Tak, to jest orężada. To smacznego, ekipa.
O, przyleciała Josa.
I my zajadamy. O, jest Josa, właśnie mówiłem, że os nie ma. Wracając do gniazda, to tu jeszcze widać, że jest tego nalotu trochę z soli. Jeszcze raz tu będę musiał psiknąć i po prostu, żeby to zeszło. A generalnie już, jeżeli chodzi o styki, tutaj to już to wygląda bardzo ładnie. Już są przeczyszczone, czyściutko, nie widać żadnego osadu, ale tu już psikałem na to chyba z 20 razy. No, a Marcin taki akurat nie mi spray dał. Miał przy sobie na szczęście. Dobra, jedziemy teraz sprawdzić, czy to auto odzyskało tą moc, czy nie. A jeżeli nie odzyskało, no to odkręcamy fotel kierowcy i spróbujemy resetować przez ściągnięcie klemy. No to dobra, zakupy zrobione. Auto odzyskało moc. My jesteśmy właśnie już na plaży. Przyszliśmy tu na pobliską plażę przy naszym kempingu. To znaczy podjechaliśmy samochodem. Słuchajcie, parking. Ile wychodzi? Jest godzina 12:40, opłaciłem do 16, chyba 6 euro dałem za parking. No i jesteśmy już na plaży.
Gorąco, 30 parę stopni.
Jest mega.
No, dziewczyny już w wodzie. O, tam są obydwie. Kocyk rozłożony. Także biesiadujemy. Mizi, mizi. Byliśmy właśnie w sklepie i kupiliśmy
Na mizi mizi.
No nie w ten Wochenende, bo w ten
kreweteczki.
Tak, bez łupinek tym razem, ale szare oczywiście, nieprzetworzone.
Wochenende to my najprawdopodobniej dopiero wrócimy.
Super, super.
Tylko na jeszcze następny.
Ale już wypatroszone, nie?
Tak, one są wszystkie już gotowe do ten, bez łupinek już one są.
Dobra, pomidorki.
Tak jest.
Pomidorki. Takie pyszniutkie.
No w najgorszym wypadku można do Wito wstać.
Pietrucha.
Niestety nie mamy takiej głębokiej patelni, więc zrobimy w garneczku.
No dobra. A co, winko dajesz?
Też.
A tam jest oliwa.
No dobra. I makaron ramen idzie.
I o dziwo, dziewczyny go nie piją, tylko dodają do potrawy. To jest bardzo dziwne.
Chociaż raz. Pokażę wam nieład twórczy.
<laughs> Znaczy, no wszystko jest uporządkowane, wszystko ma swoje miejsce.
U mnie w bagażniku jest dokładnie tak samo. <laughs>
No nie, no na postoju nie mogę lodówki podłączyć, ona ma swój akumulator.
Ty, no powiem ci, że lodówka też zeszła. Muszę ją na noc podłączyć do...
No u mnie 24 godziny i padnie.
No tyle.
A z auta no to padnie.
A ja wam muszę coś powiedzieć. Mario nie wyciągnął mi nawet stołu tym razem. Naprawdę nie mam stołu.
W końcu
Ale ej, ale
Ale po co?
stacjonujemy u nas.
czy Mario miał wyciągać stół?
Nie, nie.
No właśnie.
Nie, no ale po co? Przecież mamy stół.
Bo stacjonujemy w końcu u nas, a nie ciągle u was.
No. Tu, że tak powiem, trochę wezmę Maria w obronę. Przecież mamy stół, po co nam następny?
No, dokładnie. No to dziewuszki, gotujcie.
Chwila, moment, chwila, moment będzie.
Słuchajcie, bo zapachy aż mnie z kamerą tu przyciągły. Ale piękne te krewety, ja pierniczę.
To się nazywają krewety, nie?
No, kozak.
No. A.
Kozak.
Przyniosę przykrywkę, żeby się podusiły chwilę, co?
Kozak. Winko kupione specjalnie do takich rzeczy. Tym razem nie do picia.
Tak, tak.
Tak, tym razem nie do picia. To jest jedna ze składowych potrawy.
To jest na krewetę.
Pamiętajcie, dobre wino to musi mieć dzióbka w butelce.
Tak. Ktoś mi to ostatnio też mówił, znaczy ostatnio, kilka lat temu mi to mówił.
Tak.
A propos, słuchajcie, win i chyba największe te doły gruzińskie miały.
Tak, ale one generalnie nie ma, znaczy na co to polega, bo on chyba że musi leżakować i wtedy to się nie odstawia ten osad jakiś taki.
Nie wiem o co kaman, ale tłumaczył mi, że im jest głębsze ten, to jest wino lepsze.
Tak, to jest lepsze, lepsze, tak.
Lepsze. Ale to słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, czy faktycznie tak jest, bo my się na winach nie znamy. My jesteśmy takie proste ludzie.
W związku z tym, że to jest wino do otwierania nieodkręcane, musimy wino otworzyć winem.
Aha.
A jak ty to zrobisz?
Czekajcie.
O nie, widać tutaj fachowiec po prostu.
A, to tu się mamy. Tu się mamy.
To nie jest amatorka. Kurczę, to...
Nie. To mnie zaskoczyłaś teraz.
A zaskoczyłam cię?
No.
Zaskoczyłaś mnie, no. Nie wiedziałem.
A to będziesz to operował, proszę bardzo.
Nie.
Tak, tak, tak.
Ja mogę kamerę potrzymać.
<laughs> Nie, nie.
Czekaj, ja muszę krewetki zamieszać, to za chwilę otworzymy to 2 minutki,
Takie rzeczy tu Asia uniosła.
Dobra, dobra.
tam się z tego i już.
No nie?
Marcin się wziął za otwieranie wina.
Czy to jest to?
Aha, tu nacinka.
Nie wiem. Słuchajcie, chyba tak, co?
Nie wiem, chłopie.
Ja też, ja nigdy tego nie...
A to już pokręcić chwilę, tak chyba, nie? W jedną drugą stronę, tak?
Ja nie wiem, czy to jest tak. Czy ja to dobrze zakładam?
Ale jesteśmy paralityki.
No, kurczę, jednak widać, że tak... Nie.
Widać, że tylko wino za 2 złote pijemy. <laughs>
Znaczy z tego nalewaka do plastikowej butelki, słuchajcie, i <laughs> wtedy nie ma problemu z otwarciem.
Który się nacinkę robi?
Tym.
Nie, to nie szło tym.
Nie, zresztą Marcin to robi i bardziej ten profesjonalnie.
Aha, bardziej profesjonalny, dobrze.
Tak, ja już mam od...
On już jest ogarnięty.
Dobrze, dobrze.
Idzie, idzie. O.
Masz dużo siły?
Nie, nie, o to nie chcę, żeby tak... O.
Pyk. Pięknie. Pięknie. No to co teraz, Asia, do potrawy od razu? No to dawaj. Idziemy. Wino kreweta do krewetek.
Wszystko na górę, nie?
No. I tu też na górę walisz?
I...
Raz, dwa, trzy. I starczy.
No powiedzmy, że tych guli było 3, ale...
Tyle się leje? Aha, starczy, starczy, a zobaczcie, ile mają teraz do wypicia. <laughs> A rano będzie tak, chłopaki, pojedziecie do sklepu, tam taki aperolek z kija fajny.
Tak, no.
No, zasada jest taka, że nie mogą przykryć krewetek, tak więc muszą się dusić w tym sosie całym.
No tak, no przecież my ale wiemy, my to wiemy, nie tłumaczcie się.
One nie mogą wypić więcej niż ja.
Kiedy ostatnio piliście wino z gwinta?
No właśnie takie pytanie dzisiaj też padło. Ja nie pamiętam.
Ja też nie pamiętam.
Ale ja... Dobre winko.
Ja to za młodzika gdzieś tam.
To działaj. <laughs> No nie bądź taki wodzie się zasiął.
Nie, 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 nie.
No masz. Nawet dobre, nie?
Powiem ci, że spoko.
Bardzo delikatne, nie?
Delikatne.
Próbują wino do potraw.
Frizante to jest bianko.
Delikatne, ale powiem ci tak, ten szampan rano był zajebisty.
Delikatnie musowane. Zajebisty był.
To wino jest super i Aperol z kija też dobry.
Pachnie tak, że za chwilę nam się tu pół kempingu zleci. Mamy co prawda więcej krewetek jak makaronu, ale to tak miało być, bo to jest tylko, bo to jest na pierwszy mały głód przed wyprawą do Wenecji, na którą się wybieramy na wieczór właśnie, więc tyle, żeby zaspokoić w jakiejś części głód, a resztę sobie dojemy już tam na miejscu.
Czekajcie, pójdę po łapki pójdę. Głód.
O rany, o rany.
Oczywiście posypiemy tutaj jeszcze pietruszką i bazylią na świeżo i parmezanem. Zabieram.
No to co, moi drodzy, smacznego, wcinamy, zajadamy.